Czym dla mnie jest ratownictwo medyczne?
Przede wszystkim jest to moja największa pasja.
Jeżeli ktoś ma takie powołanie i jeżeli ktoś naprawdę to czuje i chce to robić.
Dużo wzruszeń w tym zawodzie, jest dużo złości, jest dużo... Ktoś kiedyś powiedział, że jeśli lubisz swoją pracę, to tak naprawdę nie przepracujesz żadnego dnia i właśnie tak się czuję.
Czym jest dla mnie położnictwo? Teraz dla mnie jest to coś więcej niż tylko kierunek studiów, bo tak naprawdę to stało się trochę stylem życia.
Czym dla mnie jest pielęgniarstwo? Pielęgniarstwo jest to moja życiowa przygoda.
Pielęgniarstwo jest dla mnie wyzwaniem. Wyzwaniem dlatego, że jest dla mnie czymś nowym.
To jakby moje patrzenie na świat się zmieniło. Zmieniło się to, jak zaczęłam postrzegać innych ludzi. Co czujesz, kiedy możesz pomóc drugiej osobie?
Chciałabym nieść pomoc ludziom tak, jak kiedyś powiedziała właśnie nam nasza prowadząca. Pomagać ludziom powinniśmy w ten sposób, jakbyśmy chcieli, żeby ktoś inny pomagał naszym bliskim.
I to popchnęło mnie do tego, żeby stworzyć team, który będzie obalał to wszystko. I mam nadzieję, że to wszystko nam wyjdzie. Mówiłam szczerze od serduszka. Cześć, witajcie drodzy czytelnicy i słuchacze radia. Ja tutaj na tym kanale to ostatnio jestem spoterem marketingowym, można tak powiedzieć. Jak widzicie, jestem w mundurku, to znaczy, że kręciłam filmik. Kręciłam właśnie filmik, swoją część na 12 maja, która już się ukazała i którą widzieliście przed chwilą, krótką zajawkę tego, co możecie zobaczyć na kanale Rescue Team. I nawet ktoś do mnie wiadomość napisał, obstawiam, że to wiadomość od teamu. <laughs> No i co mogę Wam powiedzieć? Jak zwykle za dużo nie zdradzając, bo wiecie, ja bym to Wam już wszystko zdradziła, ale nie mogę. Naprawdę nie mogę, bo projektów przybywa, pomysłów przybywa. Bardzo się z tego cieszę, że coraz więcej z nas się angażuje. Ogólnie chciałam Wam powiedzieć o tym, że w teamie jest dużo więcej osób niż sobie tak naprawdę myślicie. Nie wszyscy chcą pokazywać twarz, więc dzisiaj uchylam taką tajemnicę, że jest nas na pewno więcej. Część pomaga jak może, część robi to, co chce, ponieważ u nas nikogo nie zmuszamy do pokazywania twarzy, do nagrywania filmów. Jest jak jest, jak ktoś chce, tak jest. Oczywiście zawsze jesteśmy otwarci na nowych teamowców, team medyków, nowych medyków. Tak, jesteśmy zawsze otwarci na wszystkich, nie zamykamy się do naszego grona. Fajnie jest, jak jest nas jeszcze więcej, ponieważ to otwiera nam większe możliwości, wydaje mi się. Bardzo się cieszymy, bo kolejna nowa głowa to kolejne nowe pomysły, tak mi się wydaje. <laughs> Ale też chciałabym Wam powiedzieć o jednej rzeczy, ponieważ dzisiaj, 12 maja, ukazał się artykuł.
Artykuł o nas. Szok, naprawdę szok. Nie spodziewałam się, że to tak daleko zabrnie, bo mogę tak to powiedzieć. Cieszę się oczywiście, że idziemy jak najdalej, rozwijamy się fajnie, bardzo się cieszę po prostu. Artykuł ukazał się w Fakty Opolskie i serdecznie zapraszam i na artykuł, i oczywiście standardowo na nowy film, na Rescue Team i na nowy post na Instagramie Rescue Team. Tutaj wszędzie macie linki. Serdecznie Was zapraszam. Artykuł troszeczkę zdradzający więcej niż ja zazwyczaj w filmach. No to co? Żegnamy się. A, i wbijcie jeszcze czasami na Instagrama mojego, tam też czasem się nawet udzielam, a jak nie udzielam się, to wrzucam jakieś miłe widoczki albo wspominki z wakacji, bo jak wiecie, można mnie nazwać pielęgniarką z pędzlem do makijażu, pielęgniarką ze światem w dłoni, pielęgniarką z ciężarkami, bo to są moje rzeczy, które po prostu uwielbiam. Pa!
Dun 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 dun. Dun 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 dun.